Firma HAHARBUD i Zbuduj Sam Dom prezentują Dom na start bez kredytu.
Siemaneczko, witamy. No i tak, dzisiaj dalej działamy ze stropem. Jak widać, już mamy zaszalowane. Chłopaki wrzucają pręty, będziemy zbroić. Ktoś tam pisał, że co robić, jak deski wysychają, robią się szczeliny. My po prostu dzień wcześniej i w ten sam dzień z rana zlejemy te deski wodą, tak żeby po prostu napuchły, a resztę po prostu szczelin od spodu zapianujemy pianką zwykłą, nie? I w ten sposób pozbędziemy się tych szczelin. No i tutaj, jak widzicie, nie bardzo jest jak wyprzeć te deski, także chłopaki tutaj po przekątnej po prostu deskę do ściany, z jednej deski do drugiej, deski po przekątnej poprzykręcane i one już nam to wszystko stabilizują tak z tej strony, prawda? Tu z góry, jak widać, Stasiu rozmierza sobie na sucho, rozkłada pręty. No i później po przekątnej to samo, prawda? I wiążemy to wszystko do kupy i podkładamy podkładki i dopiero później idzie górna krata, że tak powiem, nie? Zaraz pokażę z bliska, jak połapaliśmy sobie te zewnętrzne płyty i deski, które są od wewnątrz. No i tak jak widać tutaj, kolego, co pytałeś, z tej strony po prostu deską podnosimy się na taką wysokość, jak nas interesuje, od poziomu 0, prawda? No i tam, gdzie jest gazobeton, nie ma problemu, wiercicie sobie wiertłem do drewna, już nieraz to pokazywaliśmy. I po prostu śruba FI 10, pręt gwintowany FI 10, przykręcone na dwie nakrętki i podkładki. Tutaj już jest troszkę cięższy temat, no bo mamy nadproże, prawda, betonowe, no i jest twardo, że tak powiem. To po prostu, żeby tego nie przewiercać, nie mordować się, zostało nam rurek peksa z podłogówki. Docinamy sobie takie kawałki, po prostu żeby nie zabetonować tych szpilek, żeby ich odzyskać, nie? Jeżeli komuś nie zależy na odzyskaniu tych szpilek, może dać po prostu tutaj pręta przez płytę, razem skręcone do kupy. No i nie ma siły, żeby to rozerwało, nie? Także tak to wygląda. No i co? Stasiu rozmierza sobie najpierw pręciki, poustawia się później w poprzek, skręcamy, podkładamy podkładki, no i później tutaj krata nie idzie po całości, idą tylko narożniki, takie wzmocnienia, nie? Także tak to będziemy robić, no i pokażemy to w następnych materiałach.
Jak macie jeszcze jakieś pytania co do stropu, co do szalowania, no to piszcie w komentarzach, to postaram się wytłumaczyć.
Jeśli podobają Ci się nasze materiały, zostaw łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Zapraszam na naszą stronę internetową, gdzie odnajdziecie nasze hitowe projekty, grupę Facebook. Trzymajcie się i do następnego.